Druga połowa lat dziewięćdziesiątych to prawdziwy rozkwit technologiczny. Procesory Pentium, akceleratory graficzne trzy D F X i Sony PlayStation zawróciły w głowach miłośnikom gier. Ówczesne tytuły stawały się coraz ładniejsze i bardziej skomplikowane pod względem oferowanych trybów gry. Zapraszam do kolejnych części moich wspomnień o grach samochodowych. Połowa lat dziewięćdziesiątych bezsprzecznie należała do Microsoftu. Firma, oprócz kolejnych wersji Windows, wypuszczała gry, które na tamte czasy można było nazwać superprodukcjami. Jedną z nich była na przykład Monster Truck Madness. Licencjonowane wozy, świetna grafika i ogromne przestrzenie do jazdy. To jedna z pierwszych gier, w których można było darować sobie ściganie i od dla przyjemności przemierzać nieco kanciaste górki i wąwozy. Do dziś pamiętam godziny spędzone na zdobywaniu trudnych wzniesień i próbach znalezienia miejsca do najwyższych skoków. Jednym z najważniejszych wydarzeń w historii gier komputerowych było pojawienie się pierwszego Grand Theft Auto. Na pierwszy rzut oka gra może nie zachwycała swoim widokiem z góry i raczej prostą grafiką. Wystarczyła jednak chwila, by zakochać się w świetnej fabule, wolności przemieszczania się i przede wszystkim rozmiarach samej produkcji. Pamiętam, że do pudełka z grą dołączona była nawet drukowana mapa, by lepiej połapać się w ogromnych metropoliach. I choć sama produkcja nie do końca była grą samochodową, to i tak każdy miłośnik motoryzacji po prostu musi w nią zagrać. Wraz z pojawieniem się na rynku Sony PlayStation na świat przyszła jedna z najważniejszych serii gier komputerowych – Gran Turismo. Aż trudno było uwierzyć, że w jednej produkcji można zamknąć aż sto czterdzieści samochodów różniących się nie tylko wyglądem, ale i charakterystyką prowadzenia. Ta gra stała się wyznacznikiem tego, w jakim kierunku powinien podążać cały gatunek, a jej kolejne odsłony do dziś są dla mnie najważniejszym motorem napędowym do kupowania kolejnych konsol. Kolejna niezwykła seria gier wyścigowych, która początek miała pod koniec lat dziewięćdziesiątych, to Colin McRae Rally. Gra zachwycała realizmem i dbałością o szczegóły. Pierwsza część zasłynęła również niezwykle wysokim poziomem trudności. Aby wygrywać, trzeba było spędzać naprawdę bardzo dużo czasu ucząc się auta i trasy. Miało to również swoje plusy. Gdy już udało wam się wygrać, to satysfakcja była naprawdę ogromna.
Swoje zestawienie zakończę grą, którą do dziś uważam za najlepszą w historii samochodowych gier komputerowych. Podzielony na dwa tryby, tryb kariery kierowcy fabrycznego oraz ewolucji aut, Need for Speed Porsche to moim zdaniem tytuł idealny. Oferował nie tylko bardzo przyjemną wycieczkę w głąb historii Porsche, ale także jeden z najbardziej wciągających modeli rozgrywki. To bezsprzecznie gra, w którą grać można całymi godzinami, a i tak nadal nie ma się dosyć. Cały czas trudno mi zrozumieć, dlaczego nie zdecydowano się na kontynuowanie pokazanych tu pomysłów.